O, nawet widzimy sobie auto. Dzisiaj żona, z tego co mówiła, gdzieś tam miała jechać sobie do lekarza, dlatego nie mogłem widzieć córki sobie po południu, tak? Z tego co widać, jesteśmy teraz na Klimontowie, tutaj jest przychodnia. Też zaraz się do niej przejdę, ponieważ podejrzewam, że córka jednak troszkę choruje, tylko też zastanawia mnie to, dlaczego żona była na przystanku. Tak? No nie wiem, czemu była. Teraz właśnie ucieka, pewnie czekała sobie na swojego jakiegoś kochanka. O, właśnie chciała mnie przejechać. No widzicie, jak sobie to ładnie wygląda. No.